I następnie zaczął do mnie pisać tak bardziej prywatnie, że bardzo ładne zdjęcia, że mam super twarz, że ładnie na tych zdjęciach wychodzę.
Zerwał najprawdopodobniej torebkę stawową, dlatego że zaczęło mi to sinieć. Przestał ode mnie odbierać telefony.
Ból był taki, że mamę nosiłem z jednego pokoju do drugiego, bo nie była w stanie wstać. Wydzwanialiśmy do pana Mrugalskiego, on powiedział, że tak ma być, po czym przestał po którymś razie w ogóle odbierać telefon.
Zapłaty na rzecz mojego mocodawcy kwoty 50 000 złotych. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Planem na dzisiejszy odcinek będzie zgrillowanie pewnego krawężnika, od którego, jak się domyślałem, dostałem pewne pismo. Jest ono dość obszerne i przekomiczne, dlatego chciałbym sobie je z Wami wspólnie przeanalizować lub pokazać Wam, jakie bzdury niektórzy ludzie są w stanie wygadywać, żeby tylko pozostać przy korycie. Ale najpierw chciałbym się odnieść do pewnej sytuacji. Ostatnio informowałem Was, że mam taką specjalną promocję, że tam jak postawicie sobie 1 zł na dowolnego zawodnika ostatniej gali Prime MMA, to serwis TotalBet daje Wam 88 zł, takiego bonusu, nie? No i pojawiły się głosy, jakobym był oszustem, albo ta firma kantowała ludzi, bo oni wszystko dobrze zrobili według instrukcji i pomimo tego nie dostali żadnych pieniędzy. No to już tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Po wejściu w mój reflink należy kliknąć przycisk odbierz, wtedy wszystko będzie działało tak jak należy, ale jeśli ktoś kliknie zarejestruj, to automatycznie wpisze się kod bez ryzyka, a ten kod nie posiada moich promocji, więc na przyszłość albo klikajcie odbierz, albo po prostu przy rejestracji wpisujcie mój kod. Walczyłem w waszej sprawie i TotalBet zrobi tutaj wyjątek, więc jeśli ktoś skorzystał z tej promocji, ale omyłkowo nie wprowadził mojego kodu, to napiszcie mi swoje loginy, jakby do waszego konta na TotalBecie. Napiszcie mi to gdzieś na Instagramie najlepiej, albo jak nie macie Instagrama, to na e-maila, będzie oczywiście w opisie i ja to przekażę dalej i dostaniecie swoje pieniądze. A jeśli nie macie jeszcze konta na TotalBet i zarejestrujecie się również z mojego reflinka, który będzie w przypiętym komentarzu, albo wpiszecie przy rejestracji właśnie kod diendris, to będziecie mogli zgarnąć również 88 zł. Wystarczy postawić singiel za dokładnie 1 zł na dowolny typ w meczu Ligi Mistrzów Bayern kontra Real Madryt. Obojętnie co, z tym, że należy pamiętać, że musi to być zakład z kursem minimum 1,15. Jeśli coś nie jest jasne, to zalecam przeczytać oczywiście regulamin, żeby później nie było jakichś niejasności, jakichś pretensji do mnie. A jeśli macie jakieś pytania, walcie na Instagramie, to na wszystko odpowiem. A, jeszcze zapomniałem dodać, że pojawi się materiał, w którym poruszę działalność Akademii Gry, więc jeśli ktoś miał z nimi jakieś doświadczenia, to bardzo proszę się odezwać na e-mail albo na Instagram.
No i przejdźmy sobie teraz do sedna tego materiału i dla tych, co nie wiedzą. Miesiąc temu opublikowałem moim zdaniem najlepszy film na tym kanale, w którym poinformowałem ludzi, w jaki sposób i na jakiej zasadzie funkcjonuje branża kręgarzy w naszym kraju. I na tapet wzięliśmy bodajże największy kanał w Polsce z TikToka, dlatego jeśli ktoś tego filmu nie oglądał, to zatrzymajcie ten materiał, obejrzyjcie tamten i wróćcie, żebyście po prostu ogarniali fabułę. Po moim filmie oczywiście reakcja ludzi mogła być tylko jedna, no i pan Tomasz nagrał odpowiedź do mojego materiału, w którym z cynicznym uśmieszkiem zarówno mnie, jak i was nazwał zawistnymi hejterami.
Od jakiegoś czasu nastała moda na hejtowanie osób zajmujących się terapią manualną, chiropraktyką. Ktoś wam powie, że tylko fizjoterapeuci posiadają prawo do wykonywania takiego zawodu, prawo do manipulacji na kręgosłupie, na stawach, bo tak nie jest. Jest czas na refleksję i zmianę zdania na tematy, które gdzieś tam ktoś próbuje wam wcisnąć w jakiś tam nieudolny sposób, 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 w jakiś tam nieudolny sposób.
Ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił i k***a kręcił!
Jesteście cudowni, przesyłam wam dobrą energię.
Następnie, jak się zresztą spodziewałem, dostałem pismo od pana Tomasza, a raczej od jego prawnika, zatytułowane Wezwanie do zaprzestania naruszeń. I teraz tak, o co w tym piśmie chodzi? W tym piśmie pan Tomasz lub jego prawnik, nie wiem, kto wpadł na tak świetne pomysły. I teraz tak, w piśmie chodzi o to, że między innymi jestem proszony o spełnienie 8 życzeń. No i sobie przelećmy przez te wszystkie życzenia. Pierwszym oczywiście jest taki klasyk, czyli <clears throat> Tomasz żąda ode mnie, żebym usunął swój film. A jakby to nikogo nie dziwi, prawda? Ale jedźmy sobie dalej. Może ja będę cytował drugi punkt chociażby. Niniejszym wzywam pana do, punkt drugi, usunięcia wszystkich postów w ramach grupy facebookowej Tony Terapeuta. Nie napisałem ani jednego posta na tej grupie. Niezły research tam macie w tej swojej kancelarii. Punkt trzeci. Wzywa się mnie do umieszczenia w ramach kanału Diendris w serwisie YouTube, czyli mam opublikować film, zawierający przeprosiny w postaci odczytania tekstu z planszy zawierającej następujący tekst. Słuchaj tekst. Przepraszam pana Tomasza Mrugalskiego za naruszenie jego dóbr osobistych, dobrego imienia, czci oraz godności. Oświadczam, że w publikacji tej zawarto bezpodstawne i niezgodne z prawdą twierdzenia dotyczące pana Tomasza Mrugalskiego. Ponadto oświadczam, że przedmiotowa publikacja ukazuje postać pana Tomasza Mrugalskiego w sposób niezgodny z prawdą. Film zawierał treści wprost uderzające w nieposzkalowaną opinię pana Tomasza Mrugalskiego.
Jak się usuwa komentarze wszystkie negatywne, to opinię ma się nieposzkalowaną. A miniatura filmu sugerowała jego działalność niezgodną z prawem. Mogę się troszkę zgodzić, więc w tym filmie już się poprawię. Wyrażam głębokie ubolewanie z powodu bezpodstawnego naruszenia dobrego imienia i renomy pana Tomasza Mrugalskiego oraz wprowadzenia moich widzów w błąd. Ty, ale czekaj, bo to jest tak. Odczytanie tekstu przeprosin powinno nastąpić ze zwykłą intonacją oraz prędkością. Tekst na planszy. Na jakiej kurwa planszy? Tekst na planszy powinien być napisany białą czcionką na czarnym tle o rozmiarze co najmniej 12 pt. Czekaj, ja powiem. Panie Tomaszu, taka tablica może być. Tablica informacyjna, to się zamarze. To się zamarze i tutaj napiszę, że przepraszam, jestem manipulantem i tak będę trzymał przez pół godziny. Punkt czwarty. Umieszczenia w ramach grupy facebookowej Tony Terapeuta, fakty, <laughs> niezależne opinie, analiza działań, dyskusja, posta z następującym tekstem. Chłopie, bo ja już nie wytrzymam. Ta grupa nazywa się Tony, Prawda, Fakty, Dowody, Materiały, Grupa Prywatna. Ja nawet nie wiem, o czym ty w dupę piszesz. Co to za grupa jest jakaś? Widzę, że ten sam tekst muszę tam wkleić, że przepraszam i że jestem oszustem. No dobra, punkt piąty. Umieszczenie na fanpage'u Tomasza Mrugalskiego. Również przeprosin, tych samych, które wam przed chwilą przeczytałem. Problem jest taki, że pan Tomasz mnie zablokował, więc nie mam możliwości. Punkt szósty. <laughs> I to jest niesamowite. Przesłanie do wszystkich klientów pana Tomasza Mrugalskiego, z którym kontaktował się pan Korneliusz Woś, wiadomość o treści. W nawiązaniu... <laughs> Ja mam tak pisać do ludzi, do których pisałem, żeby zweryfikować opinię na temat Tomasza Mrugalskiego. Oświadczam, że w wiadomościach zawarto bezpodstawne i niezgodne z prawdą twierdzenia dotyczące pana Tomasza Mrugalskiego. Ale ja tam żadnych twierdzeń nie wystosowywałem w rozmowie z tymi pacjentami. To oni do mnie wystosowali twierdzenia. To chyba oni mnie powinni przeprosić, czy pana, bo już nie wiem kogo. Punkt siódmy. Zaniechania podejmowania wszelkich dalszych zachowań bezprawnie godzących w dobre imię Tomasza Mrugalskiego. Czyli rozumiem, że ten film też nie ma prawa powstać. A jakbym wiedział wcześniej, to na pewno by tak było. I ostatni punkt, mój ulubiony, punkt ósmy. Zapłaty na rzecz mojego mocodawcy kwoty 50 tysięcy złotych.
Czy pan coś pił dzisiaj? Alkohol.
Nie, no, wie pan, no to jest, nie wiem.
No ja jestem w szoku, szczerze. Ja jestem w szoku. Ja to pokazywałem moim znajomym.
Wszyscy byli w szoku, wszyscy panu współczujemy tej jakże strasznej choroby, ale dalej mamy uzasadnienie, więc poczytajmy uzasadnienie. Mój mocodawca jest szanowanym byłym funkcjonariuszem policji, jakby to cokolwiek miało wspólnego z tematem, z wieloletnim doświadczeniem, wielokrotnie nagradzanym, posiadającym nieposzlakowaną opinię. Ja tak pieprzycie o tej nieposzkalowanej opinii, ja sprawdziłem, co to jest. Nieposzlakowaną opinią cieszy się osoba, której można przypisać takie cechy jak uczciwość, rzetelność, odpowiedzialność, lojalność, umiejętność przedkładania interesu publicznego nad prywatny, umiejętność współpracy z innymi ludźmi. No jak na moje, to tu się nic nie zgadza. Jednocześnie w swojej aktualnej działalności nie dopuścił się działań niezgodnych z prawem lub dobrymi praktykami. No właśnie to jest problem, że prawo polskie jest tak skonstruowane, że on rzeczywiście prowadzi wszystko zgodnie z prawem. Ostro pojebane, co? Materiał umieszczony w ramach konta diendris został przygotowany nie tylko w sposób rażąco nieprofesjonalny, lecz również wprost kłamliwy. Zarzuca mi się kłamstwo. Jestem bardzo ciekawy, w którym momencie. Proszę mi napisać, w którym momencie ja tam skłamałem. Całość aktywności autora ma na celu wzbudzić niezdrową sensację, godząc w dobre imię interesy, no normalnie. Tak, bo jeśli ktoś robi coś nie po bożemu, nazwijmy to, to nie można się do niego przywalić, ponieważ wtedy to godzi w jego interesy. No jak tak można? No, chłop leczy ludzi bez wykształcenia. Jak można nagrać o nim film? Jak można, znając się na temacie, powiedzieć, coś mi tutaj nie gra? To nie wygląda tak pięknie w rzeczywistości jak na TikToku. Jak tak można zrobić? Jestem jakimś kryminalistą. Materiał oparty jest na niejasnych, lakonicznych wnioskach mających wynikać z dwóch wiadomości rzekomo pochodzących od klientów mojego mocodawcy. Ja rozumiem, że pijemy tutaj do dwóch komentarzy ludzi, którzy zostali przez pana Tomasza, jak twierdzą, uszkodzeni. Rozumiem, że to chodzi o to, że te komentarze tych dwóch osób, które znalazłem na zupełnie innym forum, które skarżą się na usługi pana Tomasza, to jest manipulacja, to są podstawieni ludzie i generalnie argumenty z dupy. Tak? Tak, rozumiem. Dobrze, bardzo dobrze. Mimo prowadzenia śledztwa przez dłuższy czas i kontaktu z wieloma klientami, zarzuty, jakie kierował pan Korneliusz Woś w rozmowach z klientami pana Tomasza Mrugalskiego jako publiczne sieci, nie potwierdziły się. Czyli te zarzuty się nie potwierdziły. No to panie Tomaszu, ja się skontaktowałem z tymi osobami. Porozmawiałem sobie z nimi i chciałbym wam puścić na początek rozmowę jednej z tych osób.
I może sami zweryfikujcie, czy ta osoba jest podstawiona, czy ją przekupiłem.
Pana na samym początku spotkania dostałem od niego razem z mamą.
Umowę do podpisania.
Tak, zgadza się, że to nie...
Mhm.
Teraz sobie nie przypomnę dokładnie jej treści, aczkolwiek w telegraficznym skrócie to nie jest porada medyczna, on nie bierze za nic odpowiedzialności. Ja miałem kontuzję barku na siłowni, generalnie no, przeciążyłem się nieco. Poszedłem do fizjoterapeuty tu, gdzie mieszkam, w Gdańsku, z polecenia. Generalnie takiego, który wiedział, jak to ma wyglądać, czyli od razu usłyszałem, że bez żadnych wyników badań, bez niczego, to on może wróżyć z fusów. Ponastawiał mnie trochę, aczkolwiek mówił, że on nie jest w stanie powiedzieć, co to dokładnie jest. On nie robił czegoś takiego jak pan Mrugalski.
Mhm.
Na pewno podszedł do tego z dużą dozą ostrożności i wydaje mi się, że tak jak sztuka nakazuje. I to się zbiegło w czasie z tym, że ja byłem odwiedzić moją mamę, która mieszka w Krakowie. Powiedziałem jej o kontuzji barku i ona znalazła tego cudownego magika pana Mrugalskiego w internecie. Ja nie miałem pojęcia o tym, kim jest pan Mrugalski. Sam wszedłem na jego stronę, jak mi o tym powiedziała.
Mhm.
No i wie pan, ja nie mając o tym większego pojęcia, widząc same pozytywne opinie, moja mama widząc same pozytywne opinie, no jednak nas to zbiło z tropu, no i tak jak mówię, mama zabukowała wizytę i on przyjechał do nas. A przy problemach z barkiem, no on strzelał, jak gdyby manipulował całym moim kręgosłupem na każdym jego odcinku, do tego dłoniami, palcami, stopami. Chwycił generalnie za duży palec u stopy, no i tym wstrząsnął. Strzeliła i właśnie taki zabieg przeprowadzając u mojej mamy, bez wcześniejszego zapytania, czy cokolwiek kiedykolwiek jej dolegało, uszkodził jej tą kostkę, bo moja mama kiedyś przeszła złamanie i to z racji swojego uwielbienia metod alternatywnych nigdy tego nie leczyła, więc to podejrzewam, że źle się zrosło.
Mhm. Tak. Mhm.
No i w efekcie tego po paru godzinach no, ból był taki, że mamę nosiłem z jednego pokoju do drugiego, bo nie była w stanie wstać.
Mhm.
Wydzwanialiśmy do pana Mrugalskiego, on powiedział, że tak ma być, po czym przestał po którymś razie w ogóle odbierać telefon. Ból się utrzymywał, przy czym już malał przez jakieś 2 tygodnie.
O kurde, długo.
No i potem, no, jakby to powiedzieć, no, rozeszło się po kościach.
Wiem, wiem.
To, że, bo ja miałem wtedy ze sobą wynik USG, on tych wyników nie chciał, on mi powiedział, jak to było, żebym teraz nie skłamał, że on po tylu latach doświadczenia, on już czuje wszystko w palcach.
Czuję pod palcami. Mhm. A ile wziął pieniędzy, pamięta pan?
O Jezu, teraz nie chcę skłamać, czy on wziął 2 razy po 400, czy 2 razy po 200. Nie wiem, czy nie 2 razy po 400 zł, w sensie 400 za mamę i 400 za mnie.
Wiem. I łącznie pracy na osobę było ile? 10 minut? 15?
Z 10 minut, nawet nie wiem, czy tyle w moim przypadku, z mamą nieco dłużej, bo ona bardzo niechętnie do tego podchodziła, nie chciała, ale on namawiał, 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 bo to jest człowiek taki, wie pan, bardzo zaborczy, manipulujący, że a będzie się pani lepiej czuła i tak dalej, no proszę zobaczyć, jak syn się czuje teraz.
Wiem. Tak. A jeszcze, mamy jaki był problem? Jakby tak po prostu ją wziął na stół?
Nie było żadnego.
A, nie było żadnego, tylko po prostu chciał pieniądze skasować prawdopodobnie.
Tak, proszę zobaczyć, jak syn się czuje, pani też to pomoże. Tyle, że mamie nic nie było, dopóki on nie przyszedł.
Dopuścił się również sugerowania, czyli ja sugerowałem, popełnienia przestępstwa. Bardzo się cieszę, że nazywa pan to popełnieniem przestępstwa przez mojego mocodawcę w postaci uszkodzenia ciała, co również mija się z prawdą. To się mija z prawdą. Świetnie się zgadza, ponieważ skontaktowałem się z drugą osobą, którą pan Tomasz uszkodził i proszę ja was, nawet mam dowód, że to był jego pacjent, ponieważ pan Tomasz wysłał tej osobie SMS-a.
On, znaczy jego coś plecy bolały gdzieś tam pod upadku, gdzieś źle spał, coś w tym stylu. Natomiast co było? Ponieważ ten pan Mrugalski, nic tylko, że on nas oboje, ja mówię, ale wie pan, mówię, ja generalnie nie potrzebuję.
Aha.
No i ale on nie, bo myśmy się umawiali, pani również i to i tamto. A on jak przyszedł, ja mówię, przepraszam, mówię, pan studiował medycynę, nie wiem, fizjoterapię, coś w tym stylu. I on mnie zbył. To mi się tak niespecjalnie spodobało. On mi jakoś w taki dziwny sposób zbył, że on generalnie jest kręgarzem i tak dalej, a ja no już tak jakoś nie wnikałam w to, też durna, ale nie wnikałam, żeby mi cokolwiek pokazał, jakikolwiek, wie pan, no nie wiem, certyfikat, czy jakieś ukończenie, świadectwo ukończenia jakiejkolwiek szkoły, nie wiem, kursu, czegokolwiek.
Mhm.
No dobrze, git. Okej. Kazał nam wypełnić takie, to było formatu A4, z tym, że to, wie pan, komiczne, dlatego, ponieważ owszem, tam chodziło o dane personalne, wzrost, waga, wiek i tak dalej, natomiast nie było takich pytań jak czy na przykład kiedykolwiek miałam jakiś wypadek samochodowy, czy gdzieś tam, nie wiem, miałam jakieś złamanie, nie wiem, ręki, nogi, nie wiem, nosa, obojętne czego.
Mhm. Mhm.
O. No i co? No dobrze, no i mnie również tam coś tam i tam porobił. Faktycznie ja się poczułam lepiej, okej, ale w pewnym momencie mi mówi tak, a pani wie, że pani ma kostkę u lewej nogi zwichniętą? Ja wiem, jak zwichniętą. No to wiele lat, ja mówię, proszę pana, ale mnie ani nie boli, ani mnie puchnie, nic nie jest. Nie, ona jest i on mi ją zwichnął. Znaczy ja nie wiem, czy ja poprawnego słownictwa używam. No zabolało mnie tak, że, przepraszam, no. No ale okej, stanęłam. No i wszystko, dobrze, fajnie, pan poszedł. Noga, kostka zaczęła mi puchnąć nielitościwie, zaczęło mnie bardzo boleć.
Mhm. Torebkę stawową zerwał prawdopodobnie.
Zerwał najprawdopodobniej torebkę stawową, dlatego że zaczęło mi to sinieć. I ja do niego jak zwariowana wydzwaniałam, co ja mam robić, żeby on wrócił, żeby on coś, no bo... No więc on mnie odesłał do apteki, żebym sobie jakąś tam kupiła wodę, czy... No więc na czym się skończyło? Ponieważ ja do niego bodajże 3 albo 4 razy dzwoniłam, więc on przestał ode mnie odbierać telefony.
Mhm. Mhm.
I ja mu napisałam, że ja pójdę z tym do lekarza, bo no, ja nie mogłam chodzić. Ja chodziłam na taborecie. Miałam po prostu kolano na taborecie, bo nie mogłam stanąć na tej lewej nodze.
Mhm.
I ja z racji, że ja no mówię, pracuję, żyję w Niemczech, no ja musiałam wyjechać. Więc no obkładałam jak mogłam tą nogę, czym mogłam, także gdzieś, ale i tak zostałam w domu tydzień dłużej, w Polsce, w Krakowie.
Mhm.
No i później wyjechałam, cały czas jeszcze długo, długo, później smarowałam różnymi maściami, bandaże i te nie wiem, jak one się tam, takie, żeby było w miarę usztywniona ta kostka. To przeszło, minęło, no ale to było, mówię, 2 lata temu.
Mhm.
No i tyle tego. Natomiast to, co ja wiem, ale to już, ponieważ ja do tego taksówkarza, to jest jakiś tam mój znajomy taki, z którym utrzymuję takiego, no, raz na ileś tam lat znajomość. Ja mówię, co ty, mówię, głupi jesteś? Mówię, kogo ty mi podesłałeś? Mówię, kto to w ogóle jest? Oba, były policjant jakiś.
Tak, tak, to się zgadza.
I on żadnego wykształcenia w tym kierunku nie ma.
Nie ma. Mhm.
No coś tam wie, na zasadzie, że prawda, no nie wiem. No i tak to sprawa wyglądała. Ja nie wiem, ja uważam, że przy tego typu zabiegach on powinien przede wszystkim zażyczyć sobie jakieś prześwietlenia od lekarza, czy nie wiem, no nie można tak ludzi traktować.
Mhm.
No tam i z tego co wiem też, jeżeli ktoś tam napisze negatyw, to on jest usuwany.
Tak, to się zgadza.
No nie wolno tak robić, bo to jest oszustwo. Tu chodzi o zdrowie i życie ludzkie, więc no to jest nie w porządku. Nie, no bo ja już nie miałam sił. Ponieważ on mi cały czas twierdził przez telefon na początku, że to tak ma być.
Mhm.
Chodziło o pieniądze, tak, bo to ja tylko syna, a bo mnie nic nie było. Mnie nic nie było, więc ja generalnie nie potrzebowałam.
No.
Natomiast on generalnie na mnie to wymusił.
Materiał został przygotowany w sposób ukazujący braki znajomości tematyki. Ja mam braki znajomości tematyki, pan Tomasz nie ma. No nie podoba ci się to, więc twierdzisz, że postąpiłem niezgodnie z prawem. Masz prawo, masz takie schorzenia, a nie inne, więc już tutaj no trudno. I tutaj mamy, że jednocześnie warto wskazać, że działalność moja prowadzi również do negatywnych zjawisk. Proszę Ciebie, trzęsienia ziemi, tornada w internecie w postaci dodawania negatywnych komentarzy oraz kłamliwych opinii mających na celu naruszenie dobrego wizerunku pierdolenia. Czyli pan Tomasz jest wyżej w hierarchii od papieża. Nie masz prawa go negatywnie skomentować. Urwał ci nogę, nie możesz napisać, że urwał ci nogę, bo godzisz w jego dobre interesy. Czy ty tego nie rozumiesz? Nie pisz negatywnych opinii, bo dostaniesz pozew zaraz. I co z jego nieposzkalowaną opinią wtedy? Nie będzie nieposzkalowanej. Materiał został skonstruowany w sposób mający sugerować widzowi, że pan Tomasz Mrugalski jest przykładem osoby działającej nielegalnie lub też powodującej stały uszczerbek u zdrowiu. Nigdzie nie powiedziałem, że on nielegalnie prowadzi swoją działalność. Zasugerowałem, że po prostu on się nie zna na niczym, bo się nie zna na niczym i jest, no, trzeba być odważnym, żeby udać się do niego na wizytę. Lub też powodującej stały uszczerbek na zdrowiu swoim klientom. No tak, no to już przecież słyszeliśmy, jak jedna osoba opowiadała, a ilu jest więcej takich klientów, nikt nie wie, no bo skąd mamy wiedzieć, jak on wszystko kasuje. Więc jeśli ktoś jest jego super zadowolonym klientem XD, może do mnie pisać i przeprowadzimy jakąś rozmowę. Materiał został skonstruowany w sposób mający sugerować widzowi, że pan Tomasz Mrugalski jest przykładem osoby działającej nielegalnie lub też powodującej stały uszczerbek na zdrowiu swoich klientów, lecz nie tylko nie przedstawił na to dowodów, ale również wprost minął się z prawdą.
Jestem uczciwym człowiekiem. Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Do każdego gracza podchodzę profesjonalnie.
Mam dobre serce.
Jeśli chodzi o to pismo, to by było na tyle i teraz kilka słów ode mnie w stronę pana Tomasza, bo na pewno będzie ten film oglądał. Reasumując, dla mnie cała sytuacja jest chora. Mamy gościa, który jest policjantem. Ktoś mu powiedział, że świetnym pomysłem będzie, żeby rzucił tę robotę, zrobił sobie weekendowy kurs tam terapii manualnej i zaczął leczyć ludzi pod przykrywką tego, że on nie będzie leczył ludzi, tylko będzie poprawiał ich sprawność fizyczną. Wtedy nie ma pacjentów, tylko ma klientów, wszystko się zgadza, jest elegancko prawo ominięte. Ale żeby to było jeszcze leczenie na zasadzie takich, wiecie, bioenergoterapeutów, że tam czarują, nawet cię nie dotykają, albo nawet jak już cię dotykają, to to jest mało inwazyjne, to nie. On musiał sobie wybrać techniki, które są dość ryzykowne. Następnie oczywiście kwestią czasu było to, jak zacznie wyrządzać ludziom krzywdę, co zresztą sami słyszeliście na nagraniu, które wam puściłem. I teraz nawet gdyby ten człowiek był totalnym mastermindem z medycyny, nigdy nie uszkodził żadnego pacjenta, wykonywał swoje techniki bezbłędnie, to i tak jego taktyka polega na tym, żeby wbić się do kogoś na chatę i bezczelnie przekonywać wszystkich domowników, że jego terapia jest im wszystkim potrzebna do życia. Niezależnie od tego, czy kogoś coś boli, czy nie, każdemu coś musi zrobić. Oczywiście to samo, bo nic innego nie potrafi. Jest takie powiedzenie w kręgach medycznych, primum non nocere, i to oznacza przede wszystkim nie szkodzić. Jeśli na przykład ja nie potrafię komuś pomóc, to o tym informuję, nie podejmuję się leczenia, odsyłam gdzieś indziej. To jest takie jakby chyba naturalne. Tutaj w jego przypadku taktyka jest zupełnie inna. Nieważne, czy cię coś boli, gdzie cię to boli. Robimy zawsze te same techniki i farmimy pitos. Jeśli ktoś będzie niezadowolony, no to co nam zrobi? Wystawi nam negatywną opinię, to se usuniemy i nie było tematu. I ty grozisz dobremu chłopakowi pozwem, gościowi, który siadł z drugim specjalistą, przeanalizował twoje materiały, żeby pokazać innym ludziom, jak to rzeczywiście wygląda, żeby mieli realny pogląd tego, co się wydarzy, kiedy się do ciebie udadzą, jakie z tym wiąże się być może ryzyko. Pokazałem opinię twoich pacjentów, które ty usuwałeś. Nie powiedziałem w swoim materiale ani jednego słowa kłamstwa. Ani jednego. Mówiłem nawet szczerze, że rozmawiając z twoimi pacjentami, byli tacy, którzy, nie wiem, czy to byli twoi znajomi, czy nie, ale w każdym razie byli tacy, którzy mówili, było fajnie, polecam, ból ustąpił, byłam u innych specjalistów, nic nie pomagało, pan Tomasz pomógł. Powiedziałem o tym otwarcie. Nigdzie nie mówiłem, że nie chodźcie do niego, nie korzystajcie z jego usług. Celem materiału było tylko zweryfikowanie tego, co ty robisz. Przełożenie z medycznego na polski język dla zwykłych ludzi, którzy z tymi tematami nie mają nic wspólnego i są po prostu podatni na manipulację. Wydaje mi się, że zrobiłem bardzo dobrą robotę i jestem zajebiście dumny z tego filmu i nigdy w życiu go nie usunę. I ty teraz bezwstydniku pozywasz mnie do sądu? Bo co, bo nie jesteś w stanie dojść już tylu pieniędzy od bezradnych, bezbronnych ludzi? Ty serio tak uwierzyłeś w swoje umiejętności, że ty nie widzisz, że jesteś zagrożeniem? Czy ty wiesz, że jesteś tym zagrożeniem, ale masz to totalnie wywalone, bo liczą się dla ciebie tylko pieniądze. Niestety dla ciebie to ja tu jestem szefem i ja dokładnie wiedziałem, jak ty zareagujesz na mój materiał, bo słyszałem od twoich pacjentów, jaką mędą jesteś i na twoje nieszczęście dobrze się na to przygotowałem. I teraz posłuchaj mnie uważnie. Jeśli dostanę jakikolwiek pozew, będzie to oznaczało wypowiedzenie mi takiej przysłowiowej wojny, na którą szczerze mówiąc liczę, dlatego ten materiał wypuściłem tak późno. W ogóle moim zdaniem to jesteś laureatem domianem dzbana roku, bo gdybyś nie zareagował w żaden sposób, to jakby mój film zrobił stosunkowo małe wyświetlenia, społeczności z TikToka i z YouTube'a się nie mieszają, więc twoi pacjenci w życiu nie trafiliby na mój materiał. Nie wiem, ty myślałeś, że ja nie zareaguję w żaden sposób, że ja się przestraszę, że ty sobie od tak usuniesz mój materiał? No nie. Spowodowałeś teraz reakcję łańcuchową, ponieważ ja nagrywam teraz ten materiał. Ty, mam nadzieję, że już wrzuciłeś mi pozew, więc pojawi się trzeci materiał. Jeśli ta sprawa pójdzie dalej, czyli na przykład przegrałbym sprawę w sądzie, myślę, że kanały komentary tematem się zainteresują, zrobią ci dużo lepszą reklamę niż ja. Ty zgarniesz na tym być może to, że po 2 latach ja będę musiał usunąć ten film, opublikować przeprosiny, które wszyscy będą wiedzieli, ile są warte. Pewnie będę musiał grabać liście ze 30 godzin, dostanę jakąś symboliczną karę. A jeśli sprawę wygram, no to ty będziesz osłem i będziesz skompromitowany, a ponadto będziesz musiał wrócić na krawężnik, ponieważ wraz z osobami pokrzywdzonymi wytoczymy ci sprawę, której celem będzie uniemożliwienie ci prowadzenia swojej działalności. Dodatkowo stworzę petycję, pod którą na pewno podpisze się wiele osób, a będzie ona dotyczyła blokady twojego wizerunku na platformie TikTok. Zawiadomię UOKiK, Urząd Ochrony Konsumenta, Krajową Izbę Fizjoterapii, Naczelną Izbę Lekarską i nawet Ministerstwo Zdrowia. I to wszystko po to, żeby przyjrzeli się po prostu twojej działalności gospodarczej, bo jeśli ty myślisz, że ty serio założysz sobie działalność gospodarczą z takimi PKD, że ty poprawiasz kondycję fizyczną, po kilku kursikach ty będziesz leczył ludzi, no bo nie oszukujmy się, leczysz ludzi, na twojej stronie internetowej jest napisane, że między innymi nastawiasz kręgosłup, albo stosujesz zwrot, że zabiegi terapii manualnej skutecznie leczą, między innymi leczą. Ty stosujesz techniki, które leczą, czyli masz pacjentów, a jak leczysz, to no niestety musisz mieć chyba jakieś papiery na to. 3 certyfikaty tego samego kursu masażu klasycznego to i tam jakieś 20 godzin terapii manualnej czy innego walenia w bęben to jest chyba zdecydowanie za mało. Już nie mówiąc o tym, że ty człowieku myślisz, że guz kulszowy to jest w ręce, a jakbym ci przyszedł do ciebie i ci powiedział, że mam problem z gęsią stopką, to byś jej w kurniku chyba szukał. A na sam koniec chciałbym, żebyś wiedział, że ja o czymś wiem, a oprócz tego, że wiem, to też wszystko mam.
I jestem bardzo ciekawy, co na to twoja żonka, dzieci i ogólnie cała rodzina, więc zastanów się dobrze nad swoim kolejnym ruchem, ponieważ jeśli będziesz się dalej do mnie pultał, to powstanie trzecia część, którą zatytułuję Exodus Tomasza M.